Barsa-Kelmes to wyspa, która istniała kiedyś na jeziorze Aralskim w Kazachstanie. Była ona obok wyspy cara Mikołaja pierwszego oraz wyspy Kuk-Aral największą wyspą na tym jeziorze. Wyspa przestała istnieć w dwudziestym pierwszym wieku wskutek zaniku jeziora. Była to niezwykła wyspa, z którą związanych było wiele niesamowitych historii. Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów, a więc wielkie dzięki i witam. Wyspa została odkryta przez rosyjskiego geografa A. Maksiejewa i topografa A. Akiszewa w sierpniu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku wyspa zajmowała powierzchnię stu trzydziestu trzech kilometrów kwadratowych, zaś najwyższy jej punkt Czajka wznosił się na wysokość stu trzynastu metrów nad poziomem morza. W drugiej połowie dwudziestego wieku wskutek wysychania jeziora wyspa zamieniła się w półwysep, zaś z początkiem dwudziestego pierwszego wieku woda w tym rejonie całkowicie wyschła, a wyspa zamieniła się we wzniesienie otoczone pustynią. Z Barsa-Kelmes związanych jest wiele mitów, legend i niezwykłych opowieści. Wiele z nich ma źródło w budzącej tajemnicze skojarzenia miejscowej nazwie wyspy. Barsa-Kelmes w języku kazachskim oznacza miejsce, do którego nie chcesz się udać, lub wręcz wyspa bez powrotu. Ludzie znajdujący się na wyspie rzekomo doświadczali zjawiska dylatacji czasu i zakłócenia biegu czasu. Spędzenie na niej kilku godzin było rzekomo równoznaczne z upływem kilku dni w otaczającym świecie, zaś przebywanie tam przez rok skutkować może powrotem do świata, w którym minęło kilkadziesiąt lat. Większość z historii o wyspie pochodzi z Rosji. Jedna z nich dotyczy Władimira Babynina, radiooperatora, który na Jeziorze Aralskim prowadził badania geodezyjne. Władimir wylądował na Barsa-Kelmes z zespołem badawczym, gdzie rozstawił sprzęt radiowy. Próbował skontaktować się ze statkiem w umówionym czasie, jednak nikt mu nie odpowiadał. Po piętnastu minutach prób udało mu się nawiązać kontakt ze statkiem. Jednak załoga powiedziała mu, że miał się z nimi skontaktować cały dzień wcześniej i oskarżyła cały zespół badawczy, że z pewnością nadużyli alkoholu i zasnęli. Członkowie zespołu badawczego stwierdzili, że godziny na ich zegarkach nie zgadzają się z czasem na zegarkach załogi statku. Skojarzenie wyspy z dylatacją czasu jest również pokazane w tradycyjnej opowieści zatytułowanej Koblandy Batyr i Siedmiu Braci. Chodzi o wielkiego bohatera imieniem Koblandy, który walczy w obronie młodej kobiety przed siedmioma braćmi, którzy chcą, by wyszła za mąż wbrew swojej woli. Walczy z nimi, ale zmuszony jest wycofać się do Barsa-Kelmes, gdzie odpoczywa przez trzy dni i trzy noce.
Wypoczęty wraca na brzeg, aby wznowić bitwę. Odnajduje siedmiu braci, którzy teraz są starcami, o trzydzieści trzy lata starszymi niż wcześniej. Są tak przerażeni tym, co wydaje się im być zdolnością Koblandiego do przeciwstawienia się starości, że natychmiast się poddają. On bierze w nagrodę ich najlepszego konia i ratuje dziewczynę, która spędziła te same trzydzieści trzy lata czekając na szczycie góry. Kolejny dziwny incydent miał miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Po kilku ciepłych latach na wyspie i w jej okolicach Barsa-Kelmes doświadczyła szczególnie ostrej zimy. Niektórzy rdzenni Kazachowie mieszkający w pobliżu wyspy uważali, że Barsa-Kelmes może być idealnym miejscem do przechowywania złowionych przez nich owoców morza. Udali się na wyspę pomimo sprzeciwu wodza wioski. Mroźna zima minęła, znów nadeszła ciepła wiosna, a oni nadal nie wrócili do domu. Krewni zorganizowali przeszukiwanie wyspy na dużą skalę. Po wielu dniach poszukiwań nie znaleźli jednak żadnych śladów zaginionych osób. Przedstawiciele wioski zgłosili więc tę sprawę władzom. Rząd sowiecki zmobilizował helikopter, aby przeszukał teren w poszukiwaniu zaginionych osób. Jednak gdy helikopter wleciał w gęstą mgłę, sprzęt w kokpicie doświadczał zakłóceń, a systemy jeden po drugim przestawały działać. Dwóch pilotów zostało zmuszonych do awaryjnego lądowania. Ostatni nadany przez nich komunikat podczas relacji ówczesnej sytuacji dotyczył obserwacji eliptycznych obiektów pojawiających się w gęstej mgle. Niedługo potem sygnał między bazą a helikopterem urwał się. Po tym jak helikopter zniknął całkowicie w gęstej mgle na dziwacznej wyspie, Związek Radziecki wysłał na wyspę czołg, do którego przyczepiono długie liny. Drużynie rozpoznawczej w czołgu polecono utrzymywać stały kontakt podczas wchodzenia w gęstą mgłę. Jednak ponownie wydarzyła się dziwna rzecz. Gdy tylko czołg wjechał w mgłę, sygnał z nim się urwał. Gdy żołnierze przyciągnęli czołg przy pomocy lin, okazało się, że jego wnętrze jest puste, zaś cały czołg pokryty był warstwą lodu. Podejrzane próbki zostały przewiezione do nowoczesnego laboratorium w Moskwie w celu sprawdzenia, jednak naukowcy nie znaleźli w nich niczego niezwykłego. Rosyjski badacz U F O Wadim Czernobrow stwierdził, że mgła była swego rodzaju tarczą ochraniającą bazę obcych. Mgła posiadała zdolność blokowania urządzeń elektrycznych, aby zapobiec niepożądanemu wtargnięciu z zewnątrz. Niezwykłą historię związaną z wyspą opowiadał Nurpejs Bajschanow. Twierdził, że jego ojciec w latach trzydziestych lub czterdziestych dziewiętnastego wieku wraz z załogą łowił ryby na jeziorze. Silny wiatr uszkodził żagiel i byli zmuszeni dobić do brzegu Barsa-Kelmes.
Wzdłuż urwisk Bajschanow znalazł jaskinię, a w niej duże jajko, które początkowo uznał za kamień. Gdy zaczął opukiwać jajko, wykluło się z niego czarne stworzenie. Było wielkości cielaka, miało pazury i skrzydła podobne do żagla. Głowa zakończona była przerażającym dziobem, który był dłuższy niż całe jego ciało. Dziób był wypełniony ostrymi zębami. Żeglarze stwierdzili, iż jest to szajtan, zły duch z mitologii islamskiej. Po powrocie na wyspę jakiś czas później Bajschanow w opuszczonej jurcie znalazł martwe zwłoki szajtana. Wziął jego ząb, który następnie przekazał swojemu synowi. Nurpejs zabrał ząb do Muzeum Paleontologicznego, gdzie został zidentyfikowany jako należący do pteranodona, wymarłego gada latającego z podrzędu pterodaktyli, żyjącego w górnej kredzie około osiemdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu czterech i pół miliona lat temu. Barsa-Kelmes jest również domem dla innych dziwnych stworzeń, które jakby nie były z ziemi, lecz przybyły z innego wymiaru. Miejscowi mówili, że widzieli stworzenia takie jak gigantyczne ptaki unoszące się wokół wyspy lub widzieli duże węże morskie pływające w wodach wokół wyspy. Czasem widywali gigantyczne potwory wodne, obserwowali długie szyje, które wychylały się spośród gęstej mgły. Podczas zbliżania się do wyspy zegarki nagle przestawały działać, kompasy wariowały, igła kompasu obracała się we wszystkich kierunkach. Wyspa, poza kilkoma chatkami myśliwych i rybaków, przez wieki pozostawała niezamieszkana. Na ten stan rzeczy z pewnością wpłynęły lokalne mity i legendy dotyczące wyspy, uznające ją za przeklętą i nawiedzoną. Wiele opowieści wspomina o całych rodzinach, które udawały się na wyspę po to, by przepaść na niej na zawsze bez śladu. Sprawy nasiliły się jeszcze bardziej w latach dziewięćdziesiątych, kiedy wielu badaczy zjawisk paranormalnych przybyło na wyspę, aby studiować historie opowiadane przez miejscowych o tajemniczych katastrofach lotniczych i obserwacjach U F O. Pojawiły się również raporty o tajnej bazie wojskowej Z S R R na wyspie, która prowadziła ściśle tajne operacje, ale prawdziwość tych informacji nigdy nie została potwierdzona. Wiemy natomiast, że Sowieci na jednej z wysp na Jeziorze Aralskim posiadali tajną placówkę do eksperymentów z bronią biologiczną. Być może znajdowała się ona właśnie na Barsa-Kelmes, jednej z wysp, na której nikt nie postawił stopy. Barsa-Kelmes została ogłoszona przez Sowietów chronionym obszarem na długo przed uzyskaniem przez Kazachstan niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Nie znamy prawdziwej przyczyny uznania tego obszaru za chroniony. Było to najbardziej zamknięte środowisko naturalne w całym Związku Radzieckim. Nikt nie mógł odwiedzić wyspy, nawet miejscowi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku na wyspie pojawił się gatunek wiewiórki, a dziesięć lat później powstał tam park narodowy.
Był to oficjalny powód, dla którego wyspa została chroniona. Przez większą część dwudziestego wieku Barsa-Kelmes była niedostępna. Nie można było przyjechać na wyspę. Co dokładnie wydarzyło się w ciągu tych siedmiu dekad, pozostaje niewiadomym. W ten sposób Barsa-Kelmes żyła swoim życiem, jako schronienie pośród dzikiego jeziora, niegdyś tętniącego życiem. Nazwa siedlisko chronione pozostaje do dziś, pomimo dotkliwej suszy i braku wody. Fauna to teraz skorpiony, pająki i węże. Najwyższy punkt tego obszaru wskazuje, że kiedyś była to tajemnicza wyspa. W dwa tysiące szóstym roku obszar chroniony został powiększony dziesięciokrotnie, obejmując inne tereny wyschniętego jeziora. Teren ten ma tragiczny zaszczyt pozostawania jedynym obszarem chronionym na świecie w strefie katastrofy ekologicznej. Czy historie dotyczące Barsa-Kelmes są prawdziwe? Czy była ona domem dla niezwykłych stworzeń? Czy znajdowała się tam tajna baza obcych? Czy fakt, iż wstęp na nią był zabroniony, potwierdza te niezwykłe spekulacje? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.